Cześć, siemanko, z tej strony Seba 1011, a ze mną jest...
Seba 2501.
Dzisiaj będziemy budowali wielką chatę. To zaczynamy.
Z czego budujemy?
Z takiego drew... Poczekaj, muszę wziąć to drewno.
Pomóż.
Z takiego drewna. Masz, skopiej se.
Czekaj, musiałem się kawy napić. Dobra.
No dobra. To teraz tak.
I zrób, jak to ma wyglądać.
Czekaj. Ma być taka wielka chata, tylko żeby była taka z tego drewna. Muszą być okna.
Ej, a zrobić automatycznie otwierane drzwi?
Automatyczne to lepiej nie. Zrobimy normalnie, może w innym odcinku zbudujemy.
Ale to fajnie wygląda.
O, wiem, że fajnie, ale w innym odcinku może.
Ale... Dobra. Ile na...
Tylko tu mają być jeszcze okna, szyby, z takiej szyby muszą być jeszcze okna.
No.
Tu ma być taka wielka chata z...
Bo patrz, coś ci pokażę. Patrz, jak będzie to jeszcze tym białym obłożyć.
No ja właśnie się zastanawiam, czy tutaj to szkło dać, czy właśnie to białe.
A białego, a potem szkło pomiędzy, rozumiesz?
Nie, już wiem. Z tego białego samego zrobimy, bo białe jednak lepiej trochę wygląda.
A później to tam takie okienka się zrobi, wiesz.
Masz, tutaj jeszcze zrób to białe nad wejściem.
Ja bym ci takie fajne zrobił. Mogę takie fajne wejście zrobić?
Czekaj, to jest...
Dobra, ja już zaczynam.
Buduj te ściany robić. Nie, ty bez tych okien lepiej by było.
Dobra, ja tu
Dobra, nawet może być.
fajnie, no, to się podoba.
Czekaj, tam na ile zrobiliśmy z tej strony? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2. No dobra. Czekaj, ja to zrobię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, no. Dobra. Ty rób z tego białego.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Takie automatycznie drzwi, to wiesz, jak one fajnie wyglądają?
Aha, bo ty robisz.
Czekaj, tutaj takiego, tutaj zrobimy.
Ej, tu będzie ten, tu będzie jak to ten, patrz, tak.
No właśnie.
Tu też. O, ten kawałeczek. Fajnie, to nie? Wygląda.
Jak się razem pomysły złączy, to wyjdzie normalnie ładne, piękne dzieło. <laughs> Czekaj, teraz zrobimy z drugiej strony, żeby nie wyszło nam coś nie ten teges. Nawet wysoko to zrobiliśmy.
No, ale to. Tak to potem wyjdzie. A to chyba góry nie będziemy robić, będzie taki płaski dach, co nie?
Nie wiem. Raczej będzie płaski, bo tak będzie lepiej to. Oj, za daleko pojechałem, co ja żem się rozpędził.
Tam kawę już wypiłem. Tam kawę już wypiłem, miałem cały gar.
Tu. Dobra, ja już tutaj przyciągnę.
Zacipiście to wygląda.
No, mówiłem.
Poczekaj chwilę, ja muszę coś zrobić. O, teraz lepiej. No i teraz tu też będzie szkło, czy nie? Ej, tu szkło, czy nie?
No szkło to jak tam, z tamtej strony.
Rzeczywiście to wygląda. I to takie półkole czy proste? Takie półkole mi się zrobiło.
Tu jeszcze się zrobi ze szkła. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery.
To moje wygląda. Chodź sobie zobacz.
O, akurat porówno wyszło.
No. Aha.
Nawet nie muszę tego psuć w środku.
A tu szkło czy białe? Białe tu.
Szkło, bo będzie lepiej.
A ja wyjście na taras? Tam będzie taras też. No to patrz, tu by było wyjście na taras, patrz tu. Tu będzie takie wyjście na taras.
No dobra, ale niech będzie na dwa.
Ale nie, ja zrobię tak automatycznie otwierany.
Aha, no to musi być większy.
No wiem, dobra. Ja to sobie sam to robię, to ja to pamiętam. Później dwa, jak to później przesuwać, to musi być tu.
Szybko nam idzie nawet to budowanie tego domku.
Tu, tu i tu.
Co działa?
Będzie działać, czekaj. Dobra, działa, działa, to już się zrobi tym drewnem się obłoży, żeby tego widać nie było. A jakie chcesz szkło, żeby było takie zwykłe szkło, czy takie kolorowe?
Zwykłe lepiej.
A tu to u góry deskami.
No czekaj, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Fajnie tak wygląda. O ty, chodźcie zobacz. <coughs>
Dobra. Tylko żeby tego
No jeszcze poczekaj.
Dobra, muszę na tamtą stronę przejść.
Dobra, zbuduj tu, a ja będę zaczynał już dach. Aha, zapomniałem.
Się dobrze patrzcie, bo to jest fajny mechanizm. Bardzo, bo można nawet tego już od razu. Też można, chyba można.
Widzę, że pośpiewujesz. <laughs> Czy słyszę?
No. Działa, działa.
Widzieć? Widzieć to ciebie jeszcze nie widzę. <laughs>
Teraz jak chcecie od drugiej strony, to tylko tak robicie. Potem to zaklejacie.
Jak nauczyciel, co? <laughs>
No. I albo jeszcze trochę dalej. Żeby było równo z tamtym. I kładziecie pod tym i patrzcie. Widzisz, przechodzi i jest dobrze. Lecisz otwarte i lecisz dalej. A tu co będzie?
No dach buduj.
Aha, dobra. Ale tam jakieś... A do góry będzie czy bez góry?
Bez góry na razie. No, może kiedy indziej zrobimy górę. Na razie to robimy tylko dom, potem dekorujemy, jeszcze podłoga nam się została. Widzę, że ty się wkręciłeś, to ja może zrobię podłogę, będzie lepiej. Czekaj. Jak ci idzie?
Dobrze.
To drzwi niepotrzebne, co robiłem. Nie, tak będzie lepiej. A co ja robię? Już mi się pomieszało. To zrobię czarny.
Aha.
Tak. Nawet fajna chata nam wyszła.
Ale coraz ciemniej to się robi, jak ten dach budujesz. O, bateria.
Proszę.
Skończyłeś?
No.
No, co ty mi tu robisz? Odsuń się. Tyk. Tyk, tyk, tyk. Kurde. Ale mi się teraz podepczyło. Tyk, tyk, tyk. Hej! Kurde. Tyk, tyk. Skończymy?
No.
Nie słyszałem, bo coś mi przerwało.
Coś powiedziałeś właśnie, mówiłeś coś. Że skończymy?
Czy skończymy w ogóle dzisiaj tą podłogę? <laughs> Jak dach skończyliśmy, to podłogę też.
Nie wiem. Ja robiłem, więc widał.
Kurde. Kurde.
Ja mam taki sposób fajny. Jednym psuję, a drugim od razu ten. Tak szybko to idzie. Kurde. Fajnie szybko leci.
Kurde, przez ciebie zepsułem. Kurde. No co jest? Coś mi się już ostatnio krzani w tym Minecrafcie.
Dobra, ja byłem na końcu, teraz jestem szybszy od ciebie.
Ale fajną podłogę wymyśliłem.
No.
Wow, już niedużo nam się zostało. La, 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 la.
Wreszcie poszłem. Babska, nic nie rozumiem.
Ej, tutaj coś jest nie tak.
Co?
Teraz zauważyłem. Tu jest tak. Raz, dwa, trzy.
A tu jedno.
No, tu jest o jedno za dużo. Nie, nie.
Za dużo, za mało tak.
Za mało właśnie. Coś poknociliśmy.
Ty to urwałeś, nie ja.
Czekaj.
Ty poprawiasz.
Poprawię.
Wszyscy myślą, że z tobą gadam, a ja nagrywam i se wchodzę.
Czekaj.
Muszę zrobić karteczkę. Nie wchodźcie, bo nagrywam już. Tę karteczkę zrobię.
Nie. Nie wiem, jak już to zrobić. Nie wiem, jak to zrobić. Aha, już wiem, o co w tym lata. To źle, tu było w ogóle, tu źle. Zobacz, czy teraz jest dobrze.
Nie.
Już wiem! Ta ściana jest źle postawiona. O jedne dalej musi być.
Ale nie, patrz! Tylko to możesz przesunąć.
Chyba. Jak?
To, no bo nie wiem, dobra. Ja tu podłogę skończę, a ty tam rób.
No a jak?
Nie wiem, rób jak chcesz już.
Tu jest 5.
Można tu potkę. Potkę. Jeszcze troszeczkę. Kurde. Ty głupie. Nie masz uprawnień, by użyć potki.
No mówię, że tu jest ta ściana źle.
No. Dobra, pomogę ci z tym, chłopie.
Skończyłeś podłogę?
No. Co ty zostawiłeś, prawda? No! Nie nagrywam, nie rozumiem, właśnie nie właź. No, właśnie nie właź. Mam cię włazić? No. To nie nagrywa się.
Jest nie, dzięki. Ja nie mam tego białego już.
To się skopy.
Nie chcę. Albo dobrze, już ci pomogę. Przeszkadzają ci, widzę.
Co?
Znaczy, słyszę, że ci przeszkadzają.
No. Zaraz babcia wyszła.
Myślisz, że ja tak nie mam?
Wszyscy myślą, że
Filmik powinniśmy nagrać. Trudne sprawy. <laughs> Brudne sprawy. Ej, a ja też chcę wejść. Brudne sprawy. Oświetlenie i pokoiki. Pokoiki. Ja to sobie biorę pokój.
Dobra, Dobra, ja to.
Tę kuchnię będziemy robić. A to nie dzisiaj kuchnię, tylko pokoiki swoje zrobimy i dopiero.
I będzie koniec odcinka
No właśnie.
na dzisiaj.
I będziemy nagrywać kiedy indziej inne.
I mamy nadzieję, że będziecie nas więcej oglądali.
Właśnie. Nie mówmy zawczasu. No.
Ej, ale ściana nie jest z tego zrobiona.
A białe, no kurde. Nie widzę. Prawie.
Akurat ci powiedziałem.
Pomóż mi tu ten pokój.
Ty już całe ściany żeś porobił?
Muszę sobie jakąś podkładkę kupić, bo już ta myszka mi się wcina. Nie wiem od kiedy.
Mi też.
Trzeba zainwestować.
<laughs> W Proama. <laughs>
<laughs>
O właśnie.
I w domu też, i w środku też robimy, czy nie?
No w środku też, no co?
Myślałem, że w następnym odcinku.
W następnym odcinku to będziemy kończyli ten domek cały, a na razie mamy zrobić swoje pokoje i je urządzić.
A gdzie są obrazy?
Obrazy są w kwiatach. Na samym dole. Jak dobrze pamiętam. <laughs> Dobra, teraz mi będzie potrzebne.
Baranka, obraz.
To mi będzie potrzebne i mi będzie potrzebne łóżko. O.
Kurde, nie to.
Jest.
Tylko co tam zrobić tam w środku tutaj? Czekaj, czekaj. Skrzynek. Bo mam dobry sposób na fajne takie te. Nie, to nie to, tylko to.
Fajnie się nawet nagrywa te filmiki i wszystko. Spodobało mi się to nagrywanie.
Nie. A, chyba skończyłem.
Ja jeszcze chwilę.
Zobaczę, jak ty masz. Uuu, to ja jeszcze łóżka nie zrobiłem.
Mówiłem, że musimy zrobić wszystko na razie, tylko co w pokoju.
Bez narożnika.
Co cię tak zamurowało?
Zamurował.
Mało powiedziane. <laughs> No, ja skończyłem.
Ja nie.
Dobra, nie będę się wydurnił pod koniec filmiku. Był czas na wydurnienie się teraz. O, fajne. <laughs> Za mną się teraz będzie układał.
Nie, ja inaczej.
Inaczej układać, ale tak samo z tych...
Dobra, chodź teraz na dwór pójdziemy. I o tu.
Ej, ty jeszcze drzwi nie wstawiłeś.
No bez drzwi ja mam. Chodź tu przed domkiem. To jeszcze to muszę
Przed tarasem.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, żeby tego widać nie było. Czekaj.
Wszystko sobie wywal. To, co masz przy sobie.
Dobra, to my już kończymy odcinek. Nie w tą stronę głowy.
No sorry.
Chodź. Dobra, to my już kończymy odcinek. Daję słońce. Chodź tu do słońca tak nie? Wstań.
Płaczę. Kończymy odcinek, a nie będzie się teraz zajmował słońcem. No to my kończymy odcinek. Mamy nadzieję, że będziecie więcej oglądali nas i zapraszamy na więcej odcinków. No, cześć!